Gratulacje. O, ciówka będzie jechać. Ciuf, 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 ciuf. Czy ona przejedzie się po lorce? Chyba tak.
Podobało się? Mam więcej.
Przesunęła tą lorkę. Myślałem, że lorka automatycznie wybuchnie. A tu psikus nie wybuchła.
Gąsienica zerwana, stoimy. Zawieszenie naprawione. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej. Gąsienica zerwana, stoimy! Straciliśmy gąsienicę.
Strzelają do mnie, wiecie?
Gąsienica naprawiona.
Nie wiem, co o tym sądzić.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Gąsienica zerwana. Stoimy. Gąsienica naprawiona. Jazda!
Uwaga, czy możemy zrobić ciówkę? Ciuf, ciuf.
To musiał poczuć.
Ej, no nie trafiaj mnie przez te pikselki. Kolego.
To musiało boleć. W dziesiątkę.
Chciałem na początku powiedzieć, ale fajny mały celownik. Ale strzeliłem pierwszy raz i tak, kurczę, może nie powiem. Teraz już nie mam zamiaru mówić. Nic. Zamykam się w sobie.
W masło. Przeciwnik oberwał.
Dostaję przebicia z APCR-ów standardowych. Something is... No yes.
Straciliśmy moc w silniku.
Trafiłem!
Musiał poczuć. Zawieszenie naprawione. Gąsienica naprawiona.
Och, I did it again. Jak ja bez spota, co?
Jednego mniej.
Czy on dojedzie, czy to ja go ściągnę?
Weszło jak w masło,
Próbowałem w zbiornik, bo z takim kalibrem, z takim damage'em na strzał to gdyby się uszkodził, to od razu na czerwono. No jakbym HK załadował. Ajajaj, jeszcze troszeczkę. Nieprawda. You are fine, my friend. Worek hapeków niby. Pawian zrobi tym najlepsze średnie ze wszystkich czołgów z drzewek. Do tieru. Kurczę. Przejeżdża.
To musiał poczuć.
Uff. Hello? Chciałoby się dostać spota. Prędkość tego czołgu całkowicie mi nie przeszkadza.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Działo. Jak ten czołg dostanie ulepszenie polowe do celności, to wtedy może porozmawiamy jeszcze raz o nim. Bo w tym momencie sieje się tym działem.
Jeszcze nam jednego kolegę załatwili.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Powiedzcie mi tylko, ile ten 257 ma pomiędzy pestkami i jak długi reload ma? Po tych trzech pestkach po chyba 390. Tam jakieś dzikie fajty idą. On chyba tu podjeżdża.
Weszło jak w masło, przeciwnik.
Nie powinno siąść. Oj nie. SMV właśnie wygrywa z 25752. Pawian, jak po 12 dniach odbiorę darmową skrzynkę, to po kolejnych 12 dniach logowania dostanę drugą? Ale ze mnie zwierzę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ale o jakie darmowe skrzynki chodzi?
400, chociaż grałem patole. Nie, takie 108, 152 tysiące na plus. Brzmi dobrze. Ich tam jest dużo. I oni wcale nie odjeżdżają do tyłu. Potem wyjadę.
Straciliśmy moc w silniku.
Anfamis ma siłownię, jak trzeba pijanego kolegę ze straży odnieść. Aha, w sumie.
To musiał poczuć.
Goryle to na bramkach.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Prawie mu się udało. Prawie. I teraz jadę po STRV i dostaję od Xora, czy Cobra i Type coś zrobią? Dostaję w dupę. I znowu dostanę w dupę. Don't stop me now.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Silnik uszkodzony, zwalniamy. Gąsienica naprawiona!
Fajnie, fajnie. Jeżdżę sobie. Pięknie jestem.
To musiał poczuć. Mam go na celowniku. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Zdążę podjechać tutaj pod górkę. Zdążę, muszę zdążyć. Jak zrobić masę? No, powiem ci tak. Chleb z sosem pieczeniowym. Takim zrobionym na tłuszczu z kurczaka na przykład. Przynosisz sobie rondelek z takim sosem. Idziesz po cały chleb, taki zapakowany w foliówkę i siedzisz i grasz. Skąd sos? No, taki sos pieczeniowy, co jest z torebek, który dodajesz po prostu do tłuszczu, który ci się wytopi z czegoś tam. I jak cię zaczyna boleć brzuch, to musisz zjeść jeszcze dużo więcej. Lecz się. Czemu? Ej, oni mi się podobają. Bierę wszystkich. Oprócz tej T9 piątki. Ale fajny bober. Witam cię, mój dawny subskrybencie. Mój piękny, majestatyczny bobrze.
Podobało się? Mam więcej. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Przez to, że jadł majonez, to miał trądzik na twarzy?
Wykończyliśmy go.
Kuszę? Ja nie kuszę, ja błagam. <laughs> Don't be right.
To musiał poczuć.
3 słoiki majonezu w tygodniu? Znaczy, ja nie przypadam za majonezem, ale... Co to są 3 słoiki? Jak to weszło? T9 piątka z tej jednej strony ma taką... Jakby to powiedzieć... Przyjazną wypustkę, która łyka każdą penę praktycznie.
Dorwaliśmy go.
A. 70 kilo. To my o takich wagach mówimy. Okej. To już wszystko rozumiem. To moje dwie nogi ważą 70 pewnie. Cześć, kolego.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gąsienica zerwana, stoimy! Dorwaliśmy go. Gotów do strzału. Nie widzę celu. Zawieszenie naprawione, ruszamy!
Nie wiem, czy ja chciałbym kiedyś ważyć poniżej sety. Znaczy nie mówię, że w tym momencie jest wszystko ok,
Weszło jak w masło.
ale w dwojga złego to chyba wolałbym ważyć tyle, ile teraz, niż ważyć 60 kilo. W sumie takie idealne idealna połowa. Ważąc 140.
Dorwaliśmy go!
M-kę dostałem. Powiem wam. Kurwa, ten czołg to taki okej, chyba się wydaje. Więc jeśli kogoś stać na catering dietetyczny i Nie boi się, raczej nie boi się. Nie ma problemu z jedzeniem różnych rzeczy, bo nawet jeśli macie 5 do wyboru, to nie znaczy, że trafi wam się kurczak z ryżem codziennie, bo to jest aż przesadnie częste według mnie w cateringach dietetycznych. No ale jestem mięsożercą jednak. Czy może nie mięsożercą, po prostu ja nie przepadam za słodkimi rzeczami w ogóle.
Masło, przeciwnik oberwał.
No dobra, nie w ogóle. Jakiś tam sernik zjem czy coś, ale jakaś kaszka na słodko, czy
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
kaszka na słodko, owsianka na słodko. Kiedyś jakbym coś takiego dostał, to powiedziałbym: halo? Po chuj ten ananas? Miałeś nie przeklinać. No tak. Przed obróbką termiczną, czyli jakieś sałatki ze szpinakiem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Spoko. Jeśli chodzi o szpinak w papce, to nie.
To musiał poczuć.
Nie, po prostu smak mnie nie interesuje w tym twarogu. Feta z oliwkami. No, najczęściej połączenie feta z oliwkami jest w wielu sałatkach.
Dorwaliśmy go.
Jest wolnym klocem. Tak. Jest czołgiem, który nie jest trudno przebić. Tak. Ale ma fajne działo. Ma prawie 2000, będzie miał 2000 HP.
Pocisk zrykoszetował.
Ojej. Dobra, to było żałosne z mojej strony. 752 jeszcze nie grałem. Te garnki są tam dosyć ciekawe. Ja chcę go tu przebić.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No i fajnie.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Albo wreszcie ktoś testował te premki. Są brunatne, a nie... O, zbufujmy ją i wrzućmy do paczek. Au!
Gąsienica zerwana, stoimy. Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Ile paczek było otwierane? No tyle, ile WG dało w tym roku, czyli 250.
Rykoszet!
Wygrał, lepszy był. VK, Mauer Brescher jest to? Tego jarmarku. Tyle ludzi tam było, że w sumie przeszliśmy...
Weszło jak w masło.
Nawet nie popatrzyliśmy, co tam jest, tylko przeszliśmy z jednego rogu do drugiego i poszliśmy coś zjeść poza jarmarkiem, bo było tyle ludzi, że przejść się nie dało.
Gąsienica zerwana. Gąsienica. Straciliśmy moc silniku!
Oj, wyjebałem się.
Weszło jak w masło! Straciliśmy gąsienicę.
Kurwa.
Unieruchomione. Silnik padł!
Smutno mi.
Gąsienica naprawiona! Jazda! Silnik zaskoczył, ale ledwo zipie.
Ale wyjebałem się sam, no nikt mi w tym nie pomógł. Chciałem tu przejechać, robiąc pestkę w 7-5-2. I zrobiłem pestkę, no. Wychyli, prawda? Tylko czemu jeszcze nie wychylił, to jest pytanie. O, Emilek. Je.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Tak, on się wystrzelał, wiem.
Jazda! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Silnik w niemieckim HTK-u? Na co to komu? Zbędny.
Gąsienica naprawiona. Zawieszenie naprawione. To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
HPki? W niemieckim HTK-u?
Przeciwnik oberwał.
Też zbędne.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Rafał gra? Nie, ja, Rafał, jeśli chodzi o farming, to to są raczej pojedyncze epizody w moim życiu.
Tym go nie pokonamy.
Niż coś, co ma być chociaż trochę regularnie.
O, makaron z serem i cukrem.